Witam. Dzisiaj za kierownicy Toyoty Prius. E, ostatnio był Mercedes, dzisiaj Toyota, trochę inaczej. E, pytanie, znaczy pytanie, temat główny, przewodni, bo żeście o to pytali. Auta pod taxi, przewóz osób, taxi, ogólnie do przemieszczania się po mieście, wożenia ludzi, mało awaryjne i tak dalej. E, przykład, no, Toyota Prius, nieśmiertelny samochód, jeżeli chodzi o utrzymanie, o silnik, o wyposażenie do przewozu osób. Auto bardzo popularne na wszelakich, u wszelakich Uberów, nie Uberów, taksówkach, korporacjach i tak dalej. Jeździ tego bardzo dużo. Nie mówię tylko o Priusach, ale chodzi mi o samą, całą Toyotę, tak? Czy to Auris, czy Prius, to tutaj już większej różnicy nie robi. Auto z silnikiem jeden osiem o mocy stu trzydziestu koni z dwa tysiące dziewiątego roku. Auto hybrydowe. I teraz zasada działania może hybrydy, bo E, wszyscy się właśnie pytają, znaczy dużo ludzi się pyta, jak to gaz, jak to hybryda, jak to w ogóle się sprawuje, benzyno-hybrydowo, e, benzyno-hybrydowo-gazowe połączenie. E, silnik jest silnik. Silnik tutaj w tym samochodzie jest niewysilony, silnik, e, silnik jest sprawdzony benzynowy, mm, konstrukcji, że tak powiem, też sprawdzonej, który występował w silnika, w samochodach, w autach e, bez tego dodatku hybrydowego, bez tych silników elektrycznych, przepraszam. Eee, więc tutaj mamy silnik taki sam, tylko troszeczkę zmniejszona moc, niewysilony, w stu procentach bezproblemowy, jak my to mówimy. I teraz zasada działania. Auto się rozgrzewa do odpowiedniej temperatury, tak żeby ten, w tym wypadku reduktor instalacji gazowej był już na tyle nagrzany, żeby był w stanie rozprężać nam gaz, żeby można było go podać w odpowiedniej jakby ilości. W momencie, kiedy ten auto się nagrzeje, w praktyce to jest około kilometra, półtorej, raczej kilometra. Auto się po prostu przełącza z, już z tej pracy benzynowej na tylko i wyłącznie gazowo, gazową, hybrydową, gazowo-hybrydową. Czyli kiedy osiągamy temperaturę, benzyna już nie jest używana, jest już używany tylko i wyłącznie gaz, ponieważ ten silnik z przodu to jest tak, taki sam silnik jak w innych autach, tylko dodatkowo jeszcze jest ten zespół cały hybrydowy. E, czyli montujemy instalację jak normalnego samochodu, z założeniem, że musimy dodatkowych parę opcji włączyć. Takie opcje to są na przykład uruchamianie auta z gazu, żeby auto od razu odpalało z gazu, gdy jest nagrzane, e, odpowiednie wygaszanie tej instalacji i ponowne uruchamianie. E, I tyle tak naprawdę. Tutaj praca, praca nie jest jakaś tam tego samochodu, tego auta, tego silnika inna. Tutaj wszystko, wszystko się zmienia do tego, że to pracuje tak samo jak na zestawie tylko i wyłącznie benzynowym, ale dodatkowo ma tą hybrydę. Eee, teraz czy się opłaca? No auto pali około powiedzmy pięciu, pięciu i pół, sześciu litrów benzyny, to zależy od klienta, każdy mówi troszeczkę inaczej, każdy ma troszeczkę inną nogę. Po mieście takie wyniki można osiągnąć, no oczywiście jeżdżą delikatnie, ponieważ e, musimy jeździć typowo na, na tym elektrycznym silniku, żeby jak najrzadziej uruchamiać spalinowy.
Tak jak teraz na przykład stoimy sobie na światłach, auto jest zgaszone, dopóki nie przekroczę powiedzmy progu pięćdziesiąt kilometrów na godzinę i nie wcisnę tego pedału przyspieszenia dość mocno, no to on będzie cały czas jechał na tym elektrycznym silniku, czyli do przemieszczania się w pomieście z ograniczeniami takie jak mamy, e, możemy jakoś tam jeździć praktycznie cały czas na elektryku. E, gazu to auto będzie około litra więcej palić niż benzyny, czyli pięć litrów benzyny, sześć litrów gazu. E, mimo wszystko, bo to też jest ważne, mimo wszystko na każdym tysiącu kilometrów tylko z tego względu, że jedziemy na gazie, a nie na benzynie, zaoszczędzimy około sto dziesięć złotych. No to w autach typu taxi jest to wynik po prostu niesamowity. E, dla porównania tysiąc kilometrów tym autem e, na benzynie jest to dwieście dwadzieścia złotych, tysiąc kilometrów na gazie jest to sto dziesięć złotych. No, myślę, że tutaj mamy, mamy odpowiedź, jak to zrobić, żeby, żeby było oszczędnie, jeszcze bardziej niż jest. E, instalacja do tego, koszt instalacji trzy tysiące sto złotych, została tutaj założona instalacja B R C. Tak naprawdę we wszystkich hybrydach, jakie montowaliśmy, we wszystkich Toyotach, jakie montujemy, montujemy B R C. Najlepiej się według nas to sprawdza, nie mamy z tymi autami po prostu problemów e, i jeżdżą te samochody bez, bezawaryjnie. E, zwrot instalacji następuje, no tutaj niestety wynik jest dość duży, bo tutaj dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem tysięcy kilometrów, przepraszam najmocniej. E, wszystko jest live, więc wiecie, no tak wychodzi. dwadzieścia osiem tysięcy około kilometrów trzeba przejechać, żeby nam się to zwróciło, ale w aucie typu Uber, typu taxi, myślę, że to nie jest jakiś tam wynik niesamowity. Dwa miesiące tak naprawdę jazdy i mamy, mamy to osiągnięte. Zbiornik w tym dokładnie egzemplarzu pięćdziesiąt sześć litrów, tutaj klient sobie zażyczył, czyli jak największy włożyć, żeby tutaj mieć jak największy zasięg. Zasięgu na tym zbiorniku mamy około, na jednym tankowaniu około siedemset pięćdziesiąt kilometrów, oczywiście po mieście. Licząc, że będzie spalało auto, auto będzie jeździło delikatnie. No to wynik tutaj jednego tankowania dla przeciętnego właśnie przeciętnej osoby, który jeździ taxi, to mamy około e, dwóch dni bez tankowania, e, nie tracąc czasu na stacjach i, i tym podobnych miejscach. Tak więc wynik fajny, auto fajne. Jeżeli macie Państwo takie hybrydy e, lub macie Państwo ochotę albo pracują Państwo jako taksówkarze e, w przewozie osób i szukacie auta idealnego do takich, do takich celów, polecam w stu procentach Toyota. Naprawdę fajne auto, naprawdę oszczędne auto, nie stwarza problemów, jest tanie w utrzymaniu stosunkowo, no i jest bezawaryjne. No tym, co się Toyota akurat reklamuje, to muszę to potwierdzić, z mojej oczywiście perspektywy muszę to potwierdzić, jest to w stu procentach prawdą. Prośba do Was wielka, użytkowników takich aut, Priusów, ogólnie hybrydowych aut, komentujcie, ile Wasze hybrydy palą gazu, jak to u Was wygląda. Zrobimy taką bazę danych z, z większej ilości ludzi Żeby mieć po prostu z ciekawego punktu widzenia, ile te auta spalają i będzie to jakby wiarygodne źródło, bo to, co podaje producent, takie normy, wiadomo, one są wyżyłowane, a jednak jak to wygląda w praktyce, weryfikuje życie, więc jak nam pomożecie, powpisujecie, tak my będziemy mieli lepszą wiedzę na ten temat i dla następnych przyszłych nabywców takich samochodów będzie to rzetelna informacja, także jeszcze raz wielkie dzięki. Jeżeli macie pytania, na dole, jeżeli się podobało, chociaż wiadomo, gadanie od rzeczy tak na szybko, mam nadzieję, że się podobało, łapka w górę, jeżeli nie, łapka w dół. Dzięki i pozdrawiam.